Uwaga, uwaga! Trzech muszkieterów, trzech zgranych ludzi zebrało się tutaj, by rozwiązać sprawę, e, która jest właśnie w tym mieście.
Uhu.
I siemanko, witamy was w grze Roblox!
Witamy, witamy, cześć, cześć.
Siemanko!
I, y,
Laki, superbohaterowie!
dokładnie.
Uhu.
Superbohaterowie, czyli mój synek Franek i mój synek Lakuś. Będziemy grać razem w Robloxa, to będzie niesamowita zabawa. Jeśli wam się takie coś spodoba, to nie zapomnijcie kliknąć łapeczki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem. Dobra, jedź, jedź do miasta, do miasta.
Tak.
To może tutaj wysiądziemy, co?
Dobra, może być.
Dobra, y, dobra, wow.
Oczywiście, że tak.
Y,
Lecimy, panowie! Superbohaterowie, chodźcie, chodźcie za mną!
Superbohaterowie, każdy ma
idziemy.
Po...
inną w ogóle, e, e, o, e, każdy ma inną e, część e, do właśnie, e, inną moc. Ja mam takiego mrożo, mrożącego ziomeczka, który może sobie chodzić po lodzie. Czekajcie, chłopaki.
Ale mamy super, super furę mamy!
E, ogólnie jest taka sprawa, e, że mieszkańcy mi się skarżyli. O, no jedź raz. A czekaj, bo nie...
Dobra.
Dobra, no dawaj.
Skocz, skocz, tata. Dobra, jedziemy.
Jedziemy!
Woohoo!
Uhu.
Jedziemy przez miasto.
Na pomoc, na pomoc osobom, którym się śnią brzydkie
W ogóle...
Tak,
rzeczy.
No właśnie.
słuchajcie, jesteśmy tutaj w ważnej sprawie w tym mieście, bo wysłali nas e, do tego miasta z ważną sprawą, żebyśmy e, odszyfrowali, o co chodzi, że ludziom śnią się koszmary. I są też takie jakieś potworki tutaj na tym serwerze w Robloxie, że o, że, że właśnie e, wchodzą pod łóżko i się tajniaczą komuś pod łóżko, że, że wchodzą pod łóżko i skrywają jakieś różne tajemnice w tym łóżku, dlatego my dzisiaj to odkryjemy, nie, synkowie?
Tak, tak.
Tak, oczywiście.
Uratujemy całe miasto.
Czekajcie, zobaczcie, tam jakieś, jakaś osoba jest lecąca nad miastem. Czy on jest na pewno, czy on jest na pewno dobry? Czy on... Strzelam do niego, strzelam do niego! Wow, dobra.
Wow. Jak? Jesteś, tato? Dobra, to może teraz ty prowadź się samochodem.
Mogę poprowadzić, mogę poprowadzić. Dobra, nie mogę dwóch sił naraz tutaj rzucać. Już, już lecę, panowie, e, bo wiecie co? Wezwała mnie pani taka e, Krystyna ogólnie.
Tak?
Pani Krystyna mnie wezwała, żeby właśnie, żeby do niej wpaść i, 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 i właśnie rozwikłać to zada- zadanie, dlatego chodźcie, idziemy.
Ty pan... No?
Wow, jaki taniec, Lakuś.
Wow.
<laughs>
Kiedy tak się nauczyłeś tańczyć, mój bracie?
Ta, no, ja jestem tancerzem urodzonym. Dobra, wskakuję do was.
Wsiadaj, wsiadaj i ten, i jedziemy, e, bo tutaj ona gdzieś mieszka.
Tak, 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 już, już, już lecę, już lecę.
Chowaj się, Franek, chowaj się, Franek, bo tutaj ktoś...
Chowam się.
Czekajcie, teraz dawajcie atak na niego. Ej, słuchajcie, to jest jakiś rabuś, zobaczcie! Rodzina to jest jakiś rabuś!
O!
Atakujmy go!
Bierzemy go! Bierzemy go!
Atakujmy go!
Wow.
On ma pieniądze, on zabrał pieniądze ze skarbca!
Może przez...
To jest poboczna...
Pokonałem go!
Jest!
Wow.
Jest! Uhu, piąteczka, panowie!
Może to, może, może to przez niego się śniły te złe sny.
Tak!
Słuchajcie, to na pewno, to na pewno on też miał coś z tym wspólnego.
Jest drugi, drugi tu jest, drugi.
Pani Krystyna, o to jest pani Krystynka, czekaj, ona tutaj jest pod ochroną. Pani Krystyno, bo ogólnie my chcieliśmy przyjść, my chcieliśmy przyjść i właśnie rozwiązać tą zagadkę z tymi koszmarami, co się pani śniły, wie pani?
Betty, Betty.
No właśnie, dokładnie.
O nie, o nie, oni, oni, oni chyba, oni nie są dobrze nastawieni na nas. Dawajcie ich.
Ale czekaj, bo jak oni są po, w tym, na swoim, na swoim polu, to nie możemy nic im zrobić. Słuchajcie, pani Krystyna, pani schowa e, tę, tą swoją rzecz, co trzyma pani w ręku. O, bardzo dobrze. No my przyszliśmy rozwiązać tą sprawę, nie?
O. No właśnie, co mamy teraz robić? Poszłaś, pani poszła do domu chyba zobaczyć te łóżko, pokazać nam, jak one wygląda tam.
Tak. Oni poszli sprawdzić pod łóżkiem, bo byli bardzo ciekawi, czy to jest prawda właśnie. I co było pod łóżkiem? Było pod łóżkiem to... to...
Było, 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 panowie, było. Za chwilę pokonamy was.
O!
O.
O, to spo, spoko, spoko. Dobra, y, wiecie co, bo my ogólnie idziemy dalej e, pomagać ludziom, dlatego jak będzie coś trzeba, to mówcie, jak będzie jakaś osoba e, pod, e, pod waszymi łóżkami.
Okej, to siemaneczko.
To siemaneczko, jedziecie za mną?
Tak, jedziemy.
Tak.
E, teraz e, jest tak, jest taka
Nie kość supów, Franek.
Łe.
sprawa, jak klikniesz shift, to możesz driftować ogólnie.
Jo!
Wow, ale mega sprawa.
Jak, jak klikniesz control, o, jak fajnie. Bączka zrobiłem. Jak klikniesz control, to nitro jest.
Naprawdę, jak klikniesz H, to, to, to klakson zatrąbisz. Wow.
De, de, de. Oj, tu jest kolejny gość.
Musimy,
Pomoc!
Jest! Jest tam!
O nie!
musimy pokazać mu, gdzie kotlety zimują.
Macie go tam?
osiem H P mu zużyłem. O nie! O nie, o nie. Dawaj, dawaj, pomagam ci!
Wow, to są złe sny ludzi. Wow, mam...
Jest ciężko, jest ciężko!
Rozsypałem się!
Widziałem, że się rozsypałeś właśnie. Próbuję się za tobie ym, y, zrobić coś, żeby, żeby mu nie było tak łatwo. O, też się rozsypałem. O nie! Słuchajcie, gdzie ja wylądowałem, zobaczcie! Gdzie ten Matus, gdzie ten Matus y, mnie, mnie wpakował? W więzieniu jestem, gdzie są moi tylko synkowie, czy oni...
Panu, ej! Laki, jestem tutaj!
O, Lakuś jesteś, a gdzie jest Franek, twój brat?
Wow!
Tutaj, o!
Yy, na dole, patrz! Wszyscy
O, jest...
Jestem.
jesteśmy.
Czyli jesteśmy wszyscy razem. O, w całe szczęście, bo wiecie co, myślałem, że, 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 że coś tam się stało i, i już, już, i już tak naprawdę oddzielą nas od siebie, ale jest U P A, ale się cieszę, że, że normalnie jesteśmy razem.
Wow. Hip, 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 hurra!
Ej, to może spróbujmy uciec z tego więzienia, co?
Tak, musimy uciec z tego więzienia, widzę tutaj dużo ludzi.
O!
Są
Ale ma
E...
jacyś koledzy.
fajny plecak.
Hmm.
Może sobie zjemy coś, co?
To jest stołówka ogólnie.
Om, niom, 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 niom.
Tutaj możemy zastanowić się nad planem, co dokładnie by zrobić. Jak stąd usiąść? Wiecie co, ja mam plan. Chodźcie, musimy znaleźć...
O, Stachurski tu jest.
Stachurski nawet jest, ale super.
O,
Stachurski w więzieniu, ale super.
ale świetna sprawa.
Chodźcie, bo ogólnie w pewne miejsce są, pewne miejsca są, gdzie nie możemy wchodzić
Dobra.
To jest szczelnica chyba.
i... I policja właśnie nas w pewne miejsce nie wpuści, ale wiecie co, my musimy wziąć od policji y, kartę taką, która pozwoli nam...
I patrz.
Wow, dobrze tam przypakowałeś, widzę, widzę.
O, gramy w piłkę, w piłeczkę.
Moja.
I...
O, chodźcie, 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 patrzcie, to jest policjant.
Panie policjancie! Panie po policjancie!
Do niego trzeba podejść blisko. Witam, panie policjancie. Nie, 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 do E.
Oj, dzień dobry.
Do niego podejdźmy blisko, żeby nas nie zauważył i trzeba E.
Aha, pik, tam jest coś napisane, no.
Tak, że, że kliknij i kartę zabierz.
O, fak-
A bo on, on nas...
Jest, czekajcie chwilę.
tak.
Ja cię, ale już prawie miałem. Panie policjancie, bo my przyszliśmy tutaj i nas wrzucił ten robot taki, który... Yy, yy, ten robot taki przyszedł.
Trzymacie go! Mam kartę!
Masz?
Chodźcie! Mam!
Dobra, to chodź.
Wow.
Chodź, ja ci powiem dobrą skrytkę, ej, czekaj.
Gdzie?
On za nami goni, on goni za nami, musimy uciec od niego najpierw szybko, chodźcie, chodźcie.
Tak.
Panie policjancie, pan nas nie goni, my tutaj ogólnie jesteśmy yy, niewinni, niewinni, niewinni jesteśmy, rozdzielmy się i się spotykamy na boisku.
Tak. My w dobrej sprawie.
Hej, panowie, spotykamy się, tylko yy, musicie go zgubić, musicie go zgubić.
Dobra, ja już jestem. Dobra.
Dobra, nie ma go chyba, nie ma go chyba.
Spa- sprawdzajcie z tyłu i biegnijcie za mną, biegnie za wami, ale szybko, tutaj otwieraj te drzwi.
Leci za nas, leci!
Otwieraj te drzwi, szybko, Lakuś, masz karty do tych drzwi, szybko, szybko uciekamy, uciekamy, szybko czym prędzej.
Jest! Jest! Jak to?
Wow.
Gdzie mamy uciec?
Szybko, szybko, chodźcie, chodźcie, tutaj, tutaj za mną, za mną, skaczemy na dół, na dół, na dół, na dół.
Policjant, pan policjant!
Nie, nie dajcie się złapać, wyskakujcie i uciekajcie za mną.
A! Jestem!
Dobra, jestem.
Lecę! Jest!
Lecimy. Tak jest.
Wow!
Pan policjant w porządku pilnuje.
Uciekliśmy!
Lecimy.
Uciekliśmy, ej, słuchajcie, zadzwoniłem do kumpla, ej, ej, on ma auto, auto ma pan policjant.
O nie!
A my nogi.
Szybko, dawajcie na dół, na, na, na dole nas nie zobaczy, na dole nas nie zobaczy, chodźcie.
Łódka, tam jest łódka, łódka, chodźcie!
Tak, zadzw- zadzwoniłem właśnie do kolegi, że, że łódkę ma dla nas przygotować. E, tutaj jedno miejsce chyba będzie tylko dla ciebie, Lakusiu.
Nie mogę.
O, a patrzcie, tutaj jest jakieś, jakieś przejście, widzicie?
A nie, tu trzeba, trzeba kupić, trzeba kupić. Jest przejście? Ej, policjant płynie, policjant płynie.
Policjant idzie. Szybko.
Nie, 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 dobra, szybko, szybko.
Lecę tunelem jakimś!
Ja też lecę tunelem. O
O nie, tu
E,
nie!
chyba nie ma wyjścia!
Czekajcie!
Pan policja!
Uciekajmy szybko, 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 szybko!
Pani...
Nie, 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 to w
Nie, pan...
on leci za wami, ja tu zostałem.
prawo, w prawo, w, w prawo, w prawo, Lakusiu, szybko, szybko, tam jest łódka przygotowana, widzisz ten most?
Lecę!
Dzień dobry.
Franek!
Chwila, ja do, usiądę do pana.
Czekaj, nie podpływaj do tego, nie podpływaj do brzegu, bo, bo, bo wtedy ta łódka się zawiesi. Franek, szybko!
Franek, kimono, chodź tu! Franek, kimono!
Do,
Idę, idę. Gdzie?
No tu płyń!
do wody, do wody wskakuj, szybko!
Jestem.
Płynę.
Nie, pod, nie podpływaj blisko brzegu, bo... O nie!
A, o nie!
Szybko!
Jestem, płyń.
O nie!
Rozsypałem się.
To ja płynę.
Szybko!
Płynę. Wow.
Dobra, spokojnie, zaraz popłyniemy y, y, po naszego tego, y, po naszego y, kumpla, y, Lakusia, bo on teraz w tym momencie musiał ważną misję zrobić, wiesz?
Ja nurkuję.
Tak, wiem.
U, u.
Ty, tam ktoś jest. Dawaj, ho.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Ej, chodź za mną, Franek, kogoś widzę. Z tyłu policja nas goni. Zobacz tylko na to.
O nie, naprawdę. Musimy lecieć. A tu jest Super Heroes, on nas będzie ratować.
Nie, Super Heroes on nas chyba nie ratuje właśnie.
O nie, bo e, e, głowa mi odpadła i wszystko inne.
O, rozsypałem się. Tutaj właśnie przez to, że ktoś tutaj wszedł, ktoś tutaj jest, musimy uważać.
Fuck.
Podskakuj z tym shiftem.
O.
Wow, jesteśmy tutaj razem. W końcu, w końcu, w końcu dowiedzieliśmy się już mniej więcej, kto ten koszmar rozprowadza po całym mieście, to prawda?
O nie. Tak, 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 ale patrz, tu jest trudno. Tu trzeba... Nie wiem, co tu trzeba zrobić.
Jej, jak to przeskoczyć?
Ej, open, można wejść do, do wentów. Patrzcie.
No przeskocz, przeskocz normalnie tak. Yy, o!
No, dobra.
Co tam jest w wentylach?
Ej, nic, y, wróciłem.
A, wróciłeś, dobra. Ja tutaj przeskakuję, wiesz? Bo tutaj trzeba ogólnie rozpracować. Wow, ile tu jest laserów! Ej, cofnęło mnie tutaj na sam początek.
Mnie też właśnie.
Nie wiem, ale wiecie co tam u góry? Wydaje mi się, że ktoś był, y, kto, kto wie właśnie wszystko na ten temat. O, tu jest! Tu jest ten koleś, dawaj go.
Ksok! Dawać go! Te, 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 te.
Siema koleś. Y, słyszeliśmy, że to ty y, wszystko tak naprawdę robiłeś i, i trollowałeś ludzi.
Siemanko.
Tak, to on prankował ludzi, ej!
O, patrz, patrz, patrz to on!
To jest zły, ten, ten, ten to jest zły, gonimy go!
Dawać go!
Dawajcie!
Chodź tu! Aaaa!
Dawajcie, dawajcie go, dawajcie go!
Już chyba po nim.
Dobra, lecimy.
A, już go nie ma? Policja nawet tu przyjechała, ty!
Już go nie ma. Policja!
Witam, panie policjancie, my chcieliśmy zgłosić, że ten, który teraz tam był, to on...
Brian!
Y... O, ja też chcę wejść.
Ej, może na pakę wsiąść? No, siemanko, Laki.
Że ten, który tam, że ten, który tam był, y, chcieliśmy zgłosić, proszę pana, panie policjancie, że ten, który tam był w tym czerwonym wozie, to on właśnie ludzi trollował i, i chciał, żeby wszyscy się w nocy bali i dlatego wchodził pod łóżka.
Tak? No dobra, dobra, to, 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 okej, to my się nim zajmiemy.
Dobrze, a teraz proszę jechać na to miejsce zdarzenia, bo jest jeszcze drugi taki sprawca, co właśnie e, tą sprawę e, pomnaża i, i cały czas coś się dzieje, nie Lakuś? Słyszałeś ostatnio, jak tam e, pani Krystyna z dołu, z gazowni mówi, o, że ona ma problem właśnie ze spaniem.
No słyszałem, słyszałem właśnie. No i, i trochę jej pomogłem ostatnio, no ale... No ale nie wystarczyło.
To tutaj! Podejdź tutaj autem na chwilę, musimy przeskoczyć przez ten mur.
Podejdź jeszcze bliżej. Musimy przeskoczyć przez ten mur, mówię ci. O, da się przeskoczyć normalnie.
Ej, koledzy, gdzie jesteście?
Jesteśmy tutaj, gdzie jest e, Franku. E, dawaj, kieruj się do...
Do portu.
Do portu, bo my jesteśmy tutaj gdzieś taka antena biało-czerwona. Ej, spójrz tylko na to, zobacz, co tam stoi.
Tu jest jakiś, jakiś super robot, ja muszę, ja muszę się nim pobawić.
Ej, a poczekaj, bo może jeszcze pójdziemy po tego właśnie. E, po Franka przecież możemy pójść.
Nie już ten, ja już jadę do was, tylko nie umiem was znaleźć. Gdzie wy jesteście?
Ej, Lakuś, widzisz, co tu jest? To chyba jakiś wojskowy teren.
Wojskowy teren i patrz, jaki robot tu jest, ej!
Co to za robot? Ty możesz w niego normalnie wskoczyć?
Patrz.
O nie!
Trzy. Yeah.
Jak ty wysoko skaczesz?
Yeah.
Ty, ty możesz normalnie sterować tym robotem? Ty! I moonwalka umiesz tańczyć?
I jeszcze mogę... No i patrz, tupać mogę tak mocno.
Ty, ale to jest fajne! Wojskowy teren, tutaj mamy, jak widzicie, wezwaliśmy nowe posiłki do odkrywania właśnie tych tajemnic. Już tak naprawdę wiemy, kto to robi, już jesteśmy z tej sprawki rozwiązani, już rozwiązaliśmy całą sytuację w tym mieście.
Chłop, chłop, chłopaki, chłopaki, jestem, wjechałem w szare mury i jestem teraz na moście takim.
Chodź, chodź do nas, jesteś tutaj. Ho, ho.
Jadę, wow, kto u was tam tak skacze?
Ja, ja, zobacz, zobacz, jak wysoko mogę skakać, w ogóle mam trampolinę, mam normalnie wszystko.
Wow, ale mega sprawa.
Zobacz, jak to działa, widzisz?
Wow, ale ej, świetna mega sprawa, naprawdę to wygląda nieziemsko. Jesteś normalnie robotem.
Proszę, spróbuj sobie. Teraz ogólnie jakbyśmy mieli od samego początku takie roboty, to moglibyśmy y, zwalczać zło w takich robotach. Co wy na to, że pójdziemy zwalczać zło?
Tak, tak.
Dobra, to, to lecimy tam, chodźcie.
I te złe sny.
Dobra, mam tutaj jeszcze jakąś osobę. Szybko, strzelaj! O, kolejnych. Dużo złych, dużo złych. Jest! Udało mi się, widzieliście to? Robot pokonał! Rogo, robot pokonał! Złe... Złe stworzenia, no chodźcie tutaj. I jest, udało nam się zwalczyć wszystkie koszmary, które, które tak naprawdę były złe wobec naszych mieszkańców. Jest ciemno teraz, ja dostałem takiego robota i naprawdę jest tutaj ciekawie.
E, dawaj e, ogólnie płyń, ja ci powiem gdzie, tam gdzie jest taki dola, dolarek, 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 tam gdzie jest taki dolarek.
Płynę.
E, tam się też spotkamy z Lakusiem, bo tam właśnie jest takie miejsce zbiorcze e, i tam ogólnie możemy zdobyć pieniążki.
Tak, tam. Dobrze, a jak tam dopłynąć, bo tutaj...
Tutaj w prawo, tutaj w prawo możesz. Tamtym, tamtym klifem.
Dobra. Tutaj, tak?
Tak, tak, no. E, uważaj, tylko brzegu nie dotknij, jak możesz tak ostrożnie, e, ty, bo jak brzegu się dotknie, to e, później coś jest nie, nie tak się dzieje.
Dobra.
Dobra, widzę.
Właśnie, właśnie, płynę, ale była akcja. Widzicie tego policjanta od tyłu, zaskoczyłem i się przestraszył.
No, widziałem, to było super, synku, naprawdę e, zareagowałeś tak jak trzeba.
No.
O, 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 tutaj możemy wysiąść już, czekaj.
Gdzie?
No, po lewo tutaj.
Tutaj?
No, podpłyń tam do brzegu, no. Dawaj, dawaj.
Dobra, płynę, płynę.
Dobra, e, musimy wskoczyć do tego kolesia, bo on był naszym kolegą, bo on właśnie wie, w którym kierunku mamy jechać, ale wiecie co? Też możemy zespawnować tutaj. Okej. Mission.
A może bym sobie tak zespawnował łódkę?
A gdzie ty to spawnujesz? Spawn? O, Camaro, dobra, mam. Wow, uważaj, bo ci na głowę chyba zespawnowałem. Ty jak... Czekaj, czekaj chwilę, poczekaj na mnie, bo ja muszę wsiąść, muszę ten telefon wziąć ze sobą, bo dzwoniło, dzwonili do mnie. Okej, mamy z ważną misją, jedziemy. Wiesz, w którym kierunku?
Nie wiem.
Tam przed siebie. Ona hot doga, tutaj hot dogi sprzedali. Czekaj, to nie tutaj było.
No.
W lewo możesz.
Może pod tą antenę?
No dobra, dawaj na antenę.
Wow.